Także witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam z serii Sami jak Palec, oczywiście w pięćdziesiątym w pięćdziesiątym, dwudziestym piątym odcinku. E, następnie materiału, klikajcie łapkę w górę tam na dole, oczywiście łapka w górę powinna być zostawiona pod dzisiejszym materiałem. Także zostaw, drogi widzu, subika na kanale nie pożałujesz, także zostaw także, żeby wiedzieć o kolejnych nowych odcinkach na kanale, żeby dostać powiadomienie. Napisz hashtag dzisiejszego odcinka, hashtagiem dzisiejszego odcinka będą hashtag części i zapraszam was także na grupę, na Facebookens. Link oczywiście macie w opisie, bo lecimy tam po sześć tysięcy członków na tej grupie oczywiście. Eee, no i co widzowie, oczekiwany oczywiście odcinek, eee, mówiłem wam o tym odcinku, że taki się odcinek pojawi na poprzednim materiale. Powiedziałem właśnie wam, że dzisiaj jedziemy do sąsiada. Do sąsiada z, z miejscowości oczywiście Dolnośląska Wieś. W tej miejscowości dzisiaj właśnie znajdujemy. E, Jedziemy właśnie po to, żeby dzisiaj odebrać części do czterdziestki. E, dokładnie widzowie, mamy kabinę do zaoferowania przez sąsiada e, oraz maskę do czterdziestki. Także widzowie, super look wam powiem. E, czterdziestka dostanie właśnie swoje tutaj już części, które potrzebowała od pierwszego odcinka. Maska oraz yy, kabina puszka. E, dojdzie do czterdziestki w dzisiejszym odcinku i mam nadzieję, że czterdziestka już powoli, że tak powiem, waszym zdaniem powoli będzie tutaj odżywała na tej serii. Bo mówiliście, panie Mietku, weź pan coś odremontuj tę czterdziestkę, bo ona wygląda jak malnie z gruzu wyciągnięta. No widzowie, no wyglądała, no i w sumie do tego, do tej pory aktualnie jeszcze tak samo wygląda. Ale po dzisiejszym odcinku, widzowie, już to się zmieni. E, może nie na odcinku, nie zobaczycie tego po prostu założonego, tej maski oraz kabiny, e, bo to wiecie, ja tego wam wszyst-, wszystkiego wam tak wiecie, chwila, moment nie ogarnę, bo wiecie, kabinę założyć to nie jest tak hop siup, e, maskę to tam można, widzowie, założyć w dziesięć minut, nie? Ale kabina to jest troszeczkę problematyczne, więc tak, na dzisiejszym odcinku może nie zobaczycie e, już końcowego wyglądu, jak będzie wyglądała czterdziestka e, z kabiną i z maską, ale na kolejnym odcinku już zapewne, widzowie, już to zobaczycie. E, jeszcze tak, przed pojechaniem do tego sąsiada, e, po te nasze kapitalne sprzęciki, to powiem wam, widzowie, że trzeba będzie ogarnąć taką sytuację, iż y, potrzebujemy dwukółówki. E, bo oczywiście tam jest kabina i maska. E, a ja samym traktorem przecież chyba nie zapakuję, kurwa, tę kabinę na, na, na ciągnik, nie? To trzeba będzie wziąć tak, dwukółówkę tą naszą zieloną, Z pierwszych oczywiście odcinków, które żeśmy ją zdobyli z jeziora, żeśmy ją wyłowili tam gdzieś ze stawu. Więc weźmiemy sobie tą wariatkę. Yy, I coś z tym widzowie jeleniem trzeba będzie tutaj zrobić. Yy, bo powiem wam, że jest taka sytuacja, że jeżeli by gdzieś tutaj ktoś nadjechał ze sanepidu albo jak wiem z policji, daj Boże, nie daj Boże, no to powiem wam, że no mandat byłby gwarantowany, a oprócz mandatu nie wiem czy coś nie grubszego. Ale wam powiem, że to jest taka sytuacja, że tu kurwa dwa jelenie leżą. Bo tutaj jest ogólnie jeden jeleń, a tutaj jest kolejny jeleń. To wam powiem, że tutaj byłaby niezła sranda za to. Ty, a skąd ten drugi się jeleń znalazł? Chyba że ten jeleń przybiegnął do tego jelenia i ten jeleń zobaczył tego jelenia, to aż się przewrócił z wrażenia. No widzowie, powiem wam tak, no dziwna sytuacja teraz, dziwny zbieg okoliczności. Nie wiem skąd ten drugi jeleń się pojawił. Czyżby może Pipciu był tutaj naj, największym mordercą z, z Dolnośląskiej wsi? Zabija tutaj bezbronne zwierzęta? Dzikie zwierzęta z lasu? Nie wiem, dziwna sytuacja. Eee, ten obornik, widzowie, tak leży, jakby tutaj, nie wiem. Troszeczkę by pasowało go przesunąć, ale dobra, aż tak dużo nie ma. Czekajcie, bo baniaki się porozsypywały, wiatr, widzowie, był w nocy, taka nocy była, widzowie, wichura. Troszeczkę baniaki tutaj na kapustę się poprzewracały. Będziemy musieli, widzowie, to na szybko poprawić. Eee, teraz tak, no to pastwisko sobie stoi elegancko tutaj przyszykowane. Tutaj wokół, wokół gospodarstwa nie ma co robić w sumie. Eee, I co my... O, pan, pan Pipciu chyba testuje czterdziestkę za agrozłoma. Eee, bo ta czterdziestka, widzę, z tego co ja widziałem, to u agrozłoma stała. Pipciu właśnie testuje prawdopodobnie, wiecie przed czym, bo pewno jak jakiś klient przyjedzie, żeby nie był po prostu jakiś towar pewnie jakiś stary, żeby był nielegitnie. Także właśnie Pipciu właśnie jak widzi tutaj testuje. O. O kurwa. Troszeczkę zarzuciło. Właśnie jak widzicie, testuje właśnie czterdziestkę przed sprzedażą. No i bardzo dobrze robi, nie? Bo później wiecie, ktoś zakupi i potem będzie towar wadliwy, nie, czterdziestka nie będzie chodzić, nie będzie działała i potem trzeba będzie tego, nie? Będzie musiał ktoś potem oddać, nie? Lepiej pierwsze sprawdzić, czy towar jest właśnie tego sprawny, czy niesprawny, także dobrze właśnie, że w tym agrozłomie pan Pipcio właśnie załatwia sobie pracę pracownikiem jest, także robi takie obowiązki, bo to takie proste obowiązki do niego należy oczywiście jako pracownika. Odbierać złom, sprzedawać złom i testować oczywiście, sprawdzać właśnie ten, czy jest wadliwy sprzęt, czy jest dobry sprzęt. Dobra, troszeczkę się rozgadałem, mamy już sześć minut odcinka, a pan Mietek nie, jechał, nie wyjechał z gospodarstwa, tylko dyryguje. Dobra, już nie dyrygujcie w komentarzach. Biorę się za robotę i idziemy po czterdziestkę, zapinamy dwukółkę, kurwa, i jedziemy.
Jedziemy do sąsiada po ten, po sprzęty do czterdziestki. Już widzowie robimy akcję. E, teraz tak, otwieramy sobie bramę wjazdową, a brama wjazdowa jest otwarta, klipka jest otwarta. Ktoś tutaj był, ktoś tu gada. E, czekajcie, e, ten łańcuch pasuje troszeczkę go oddalić z tego miejsca, e, bo po prostu jak ja to wjadę w ten łańcuch, to powiem wam, że będzie nie, nie, niemiła sytuacja. E, łopryskiwacz został odczepiony. Teraz tak, e, wyjeżdżamy tą czterdziestką z tego garażu. Ja mam nadzieję, że z tym sąsiadem, z którym się oczywiście widzowie ugadałem na te, na te sprzęty, bo on dobrze wie, że ja po te sprzęty dzisiaj przyjeżdżam, żeby on widzowie gdzieś czasem się tam nie, nie, nie nachlał, albo gdzieś czasem jeszcze, daj Boże, przepił to, bo wiecie, jak on komuś tam sprzeda, albo pojedzie do agrozłoma, o właśnie, jak pojedzie tam do Pipcia, a Pipcio widzowie wszystko weźmie, a Pipcio jest widzowie takim oszustem, że on nawet nic nie będzie mówił, że ktoś przybył takiej części, a on dobrze wie widzowie, że jestem potrzebujący i potrzeb... i szukam i potrzebuję takiej części do czterdziestki, nie? To on nawet widzowie nic nie powie mi o tym, nie? Że takie coś przywiezie tam do agrozłoma. Dobra. Eee, czekajcie, bo teraz powiem wam, że będzie przykra sprawa z tym wyjechać. Eee, czy ja tu będę w stanie tym cofnąć? O kurwa, uważajcie, bo jak orka się rozjebie, to będzie... Dobra, czekajcie, cofiem, cofiem, ca caf, cofaj się. O, na pana Pipcia posesję zajedziemy, a czemu nie? No pewnie, że tak, myślę, że na, pi na Pipcia posesję może zajechać. Pipcio nie będzie zły. Tylko mówię widzowie, coś z tymi kurwa jeleniami by trzeba było zrobić i powiem wam, że tego tematu w tej chwili nie będziemy zostawiać, tylko już się tym zajmiemy, bo później pan Mietek zapomni, a tak jak mówiłem, daj Boże, ktoś przyjedzie z zewnątrz i będzie problem. Yy, więc tak widzowie, ja to ogarniam w tej chwili, ładujemy to na kilipkę. Yy.
Co pan robi?
O, yy, pani...
Pan to chyba jakieś żarty robi?
Ale pan nic nie widzi.
Ja jestem z- z- leśniczka.
Ale pan nic nie widzi.
Leśniczy. No co pan kurwa robi, facet?
No ale o co panu chodzi?
Straż leśna, co to pan facet robi?
No ale... No ale o co panu chodzi?
Co pan z zwierzętami robi? Się znęca na nich. Rzuca pan w krzaki, to na policję jadę.
Ale pan nic nie widzi, o co panu chodzi? Dobra, klapy zamykamy i jedziemy widzowie do tego. No ale kto to w ogóle był? To chyba, to chyba widzowie nie jednak Pipciu. Ty, bo to chyba widzowie jednak był szef z agrozłoma. Tak, widzowie, to był chyba szef z agrozłoma, bo Pipcia nie ma. I myślałem, że to Pipciu, kurwa, ale to chyba nie Pipciu. Czekajcie, ja za nie pojadę. Bo i tak, i tak sobie widzowie w tamtym kierunku jadę.
No. Ja w tamtym kierunku jadę, bo to gospodarstwo znajduje się tam, o, widzicie tam po lewej te dwa budynki takie wysokie, te stodoły są. To ja tam właśnie jadę. No ale nie wiem, co interesuje mnie, co to za facet jest. Bo pierwszy raz w sumie taki głos rozpoznaję. Gdzieś jedzie z tą kabiną. Tylko tak, że kabiny nie ma, tylko rurowanie jest do kabiny. No to powiem wam, że ciekawe te sprzęty mają. Takie troszkę dziwne na tym agrozłomie, ale dobra. Ktoś może kupił im taki sprzęcik. Ale dźwięk, widzowie, ma chyba taki sam, bo to nie wiem w sumie, czy nie, nie ten sam silnik jest. Chyba że to jest Zetor trzydzieści jedenaście. Mogłem się pomylić, widzowie. Ty kurwa, on też jedzie w tamtym kierunku. Nie, ale naprawdę, widzowie, kapitalny ma sprzęcik. A, chyba że widzowie, wiecie co, Pipciu testowo, a teraz ten facet może kupił to. Ty czekajcie, może to jest ten facet właśnie co kupił. Ty kurwa, ale on jedzie do tego sąsiada mojego. To jest kurwa. No ja w tej chwili właśnie też tu dojeżdżam. Nie wiem, o co tu chodzi.
A co pan tu szuka? Tu mieszkam. Proszę wyjechać stąd.
O, zgasiłem sobie elegancko. Ty, widzowie, ale on tu mówi, że on tu mieszka. Ty czekajcie, widzowie, bo to może ten facet jest. E! Panie Pszeniczka! Kurwa, gdzie on pojechał? Przecież ja to przyjechałem po sprzęty, to byłem umówiony. Ty, bo ktoś mi klapę otworzył. Przyjechałem do pana Pszeniczki, ten. Pszeniczka. A przyjechałem do pana Pszeniczki po ten. Bo tak się wydaje nazwisko ma on, Pszeniczka.
<coughs>
E, panie Pszeniczka!
Co tu gada?
Tutaj jestem, koło bramy.
No, dzień dobry panu. A co pan tu szuka?
Dobry.
Kim pan jest? Dobry.
Pana, ja tutaj do pana dzwoniłem, ja w sprawie tych, tych, części do czterdziestki.
To nie ga... Mietek Asfalt. Mietek Asfalt z tej strony, tak?
No, kichem sobie, witam pana.
Z, z Orixa pan dzwonił, tak?
No ja dzwoniłem właśnie z O L X, czy tutaj pan ma do zaoferowania do czterdziestki stare części.
Ale... Yy, tam był chyba ten, yy, puszka, ten, yy, kabina i stara jeszcze...
Ale przepraszam, pan się nazywa e, Henryk Pszeniczka, tak?
Yy,
Heniek.
ze Żbola.
Aha, no to witam pana bardzo serdecznie.
No witam pana.
No to witam jeszcze raz, to, to aktualna jest?
Można powiedzieć to aktualna, tylko kije ma przyjechać zaraz od dnia. Jeden jeszcze.
Ale proszę, no to na dniach, no to ja dzisiaj biorę.
Nie wiem, czy pan dzisiaj bierze to, czy nie, pan czy musi popatrzeć stąd, czy dobre jest.
No tak, no to, to pan, nie będę się prosił, to pan powinien ten, nie? Wie pan, no.
To zapraszam serdecznie.
No, no. A mogę zajechać silnikiem?
Tylko panie, czy to w ogóle zakręci, duże podwórze jest, to zakręci pan.
No to zakręcę, proszę pana, już, palę.
Tylko to, słuchaj panie, to nie są takie sprzęty takie, można powiedzieć, ze sklepu, tylko to są używane.
No dobra, proszę pana, ale to na pewno są seryjne do czterdziestki, nie?
Jakie wy... No tak, tylko mogło być, bo ona jest po wypadku, po wypadku. Trochę uszkodzona może być.
E, dobra, a panie Heńku, y, pan Heniek był dzisiaj tam na agrozłomie?
Można powiedzieć, że byłem właśnie i taki sprzęt zakupiłem.
Bo właśnie ja, ta, ja to widziałem, bo tam na złomie stało, to jest Zetor trzydzieści jedenaście, tak? No, trzydzieści jedenaście Zetor.
To jest Zetor, a tam to był chyba Ursus, co tam jest ta kabina i ten. I jeszcze te do tego ta kabina.
Yy, proszę pana, za ile pan to kupił? Bo ja to widziałem, że tam stało na sklepie.
Bo to było moje. Tam tak jak pan widział to.
Mm, no pan dopiero kupił teraz.
Kupiłem, bo, bo tam coś ze, z pompą był i rozrusznik i klimatorem, no.
No dobra, proszę pana, właśnie się pytam, ile za pan za to dał.
Pie, piątkę.
pięć tysięcy?
A.
E, to niedrogo, proszę pana.
No tak, no jak widzisz, rureczki, bo...
A tego, możemy sobie mówić po imieniu Heniek?
Może być.
No to ja jestem, ja jestem Mietek.
I to było.
No, także dobry, cześć Heniek. Dobra Heniek, słuchaj, to ja po te sprzęty, to weź pokaż mi, jak to wygląda.
Tutaj mam betoniarki.
A, widzę, że tutaj rozbiórka już była i to to leży tu w krzakach, tak?
Tak. Powiem tyle, że tak naprawdę miałem ten z Ursusa, dałem go na złom. No tylko mi zostało ten, bo mi się tam nie opłacało, tylko silnik tylko się porozbierałem na części na złom, dałem, wiesz, aluminium osobno, wiesz, żelazo i wiesz, i co tam jeszcze było? Aluminiumowe takie, wiesz, miedź była jeszcze, to wiesz, pozakręcałem, odkręciłem i wszystko na przyczepę załadowałem, tego zawiozłem na wagę i daję.
No dobra, a słuchaj Heniek, a to, co to za ten, za żelastwo?
To, to się na przód zaczepia coś, nie wiem do czego to, to coś ma trzymać.
A to jest chyba, z tego co ja wiem, to osłona natura.
Tylko nie wiem, czy on tu raz założy pod te czterdziestkę, jak to pana, jak to było?
Dobra, a ty, słuchaj, tu też mi dotałeś?
To też zostajesz, ale to ta cena była, nie wiem, tysiąc złotych chyba za to wszystko, tak?
Yy, no tam było w ogłoszeniu, no, maska i kabina, tysiąc złotych. A tego żelastwa nie było.
Matko, no. To żelazko to jest gratis.
No, no to elegancko.
Jak coś, no.
Dobra, słuchaj, te, ta kabina jest taki, mm, żeby, o, te drzwi się otwierają? W prawo się przesuwają, bo one są na szynach, nie?
Bo to, słuchaj, na szynach tylko to było raz, byłem tak zahaczyłem gdzieś o drzewo, takie duże har harlandaskowskie, wiesz, takie duże drzewo było. No i widzisz, powyginało wszystko, tutaj szyby, szyby nawet nie wiem, czy szyby są jeszcze sprawne.
Yy, a proszę pana, znaczy się Heniek, słuchaj, a te śrubki to ja sobie wezmę, to tam są, nie?
Tak, jest no.
W tym tym.
Tylko te śrubki nie wiem, czy nie trzeba wymienić, bo są gwinty już, wiesz, poszczerbane, wiesz, nie wiem, czy zakręcisz.
No dobra, tylko chodzi mi o te, wiesz, yy, o te śrubki, co tutaj w tej skrzynce są tam.
Gdzie jest w skrzynce? Tutaj?
No tam o na dole, skrzynka i tam śrubki są, bierzesz to?
Słuchaj, słuchaj, tak nie będę brał, jak co, to, to, co przy, przybiera, to, to, to co będzie pasować i to, co nie będzie pasować, to nie wiem, wieź tam idzie, co może coś zrobić.
Dobra. Ale kabina powiem ci, że nie jest w takim złym stanie, bo jednak lusterko jest. Z jednej strony.
Nie, z jednej strony, a z drugiej strony to urwało, bo zahaczyłem o gałąź po pijaku.
Dobra, ja to sobie wyremontuję. Ważne, że szyby są.
No to...
Nie są powybijane.
Yy, Bosz, Boszem sobie poszlifujesz, to pomalujesz, no nie wiem, jak, jaki to był kolor? Chyba był czerwony chyba, czy, czy biały, nie pamiętam nawet.
Powiem ci taki, że nawet taki fioletowawy, jakiś taki różowaty.
Jak widzisz, na, na, na tych stoi chyba, na pustakach, czy to jakiś żelazny tu stoi.
Ale powiem maska, że też jest zachowanym, bo tutaj z przodu ma właśnie taki seryjny, ten taki metalowy tutaj krą krążek.
A.
Jest!
Tak, to, to takie był, bo to musi takie komplety.
Jest ten znaczek. Tylko widać, że jest pom pom pomalowany jest na zielono, bo tutaj ktoś sprayem przemalował.
Maska jest też dobra. No ale... No powiem, powiem ci, że to brakło mi trochę farby i, i mi brakło na tę stronę, widzisz, takie trochę wyblakłe. Siatka jest, widzisz, jeszcze sprawna.
No widzę, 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 właśnie jest.
I ten napis trochę niewidoczny, bo to też trochę lat trochę ma, to wiesz.
No to wiadomo, ja to powiem ci tak, naklejki sobie kupię nowe, taśmą zakleję, pomaluję sprayem, będzie elegancko, myślę, że będzie luksusowo.
No wiem.
Mm, dobra, słuchaj Heniek.
To ty, no.
Yy, ode mnie, ty byłeś może na złomie? Pytałeś się o to, ile mogliby ci dać, czy nie jechałeś z tym nawet jeszcze?
Ty to nie jechałem.
Yy, dobra, to tak, ja bym chciał ci dać za to osiemset złotych.
osiemset, osiemset, osiemset. No to już mógłby być te osiem, to tak nigdzie nie sprzedam. Tam mamy klient może przyjechałby, zależy ile by on dał, nie wiem. Może by więcej dał, nie wiem.
No ale wie pan, ja, ja dzisiaj biorę, w tej chwili.
Chyba, że pan teraz bierze i gotów, gotówkę pan teraz ma przy sobie?
Dobra. Yy, chodź Heniek, ja ci otworzę tutaj tego, ja ci otworzę tutaj yy, skrzynkę w ciuniku, wyciąg sobie ten.
Czy jak? A to słuchaj, do, do tego, do tego chcesz do, załadować to? Panie?
No tak.
Tak?
No.
Czy to podejdzie pod to? Myślę. No tak, to jest to, to samo. Tylko nie wiem, czy tu ci wejdzie.
Yy, dobra, tam skrzynka jest po lewej stronie narzędziowa na tym, na błotniku. Ja otwieram, weź sobie pieniądze, stamtąd wyciąg.
No.
Masz.
O, kurwa, flaszkę mi dałeś jeszcze, tak?
Ale tam to nie patrz, nie, to, to nie dla ciebie.
A flaszkę też możesz dać gratis.
<laughs> Nie, tam masz, przelicz, czy jest osiem stówek.
Raz, dwa, trzy, cztery, po stówce. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jest.
Dobra.
Tylko stoi, no.
Otwieram klapkę.
I to sobie załaduję na tę klipkę, to nie wiem, czy to ci wejdzie. Panie.
Myślę, że wejdzie.
Nie wiem, czy ci, ci wejdzie to. Maskę to maska jest yy, letka, bo to ile? Yy, pięćdziesiąt kilo waży, ale...
Eee, czekaj, ja myślę, wiesz co, żeby pierwszą kabinę wprowadzić. Ja to pociągnę ją tutaj.
Ale to trochę waży. Bo to sama blacha, można powiedzieć, to by się... Ale to jest najgorsze, bo to teraz... Yy, takie teraz będę pory, temperatura będzie rosła, to kurwa, to, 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 tym kurwa, to się pan zaparzy.
Eee, jesteś tam w stanie złapać z tyłu za tabelkę właśnie, tam, tam, tam z tyłu za szybę.
To, czy... No. Trzymam, no.
Powoli do góry. O, o, dobra.
Dobra, myślę, że będzie elegancko. Dobra.
Będzie?
Będzie?
No zobaczycie. A ma pan, jaki, ma pan jakieś pasy albo coś?
Pasów nie posiadam.
To wiem, to, to się nie będzie tak przesuwać, nie wiem jak to będzie w ogóle, jak to będzie w planie, zobaczymy.
No dobra, bo to kapitalnie wygląda, panie Henku.
W ogóle powiem. To widzisz.
Yy, teraz kabina, ona wejdzie nam tak na szerokość, żeby ją tutaj wprowadzić? Myślę, że ta.
Czy nie wiem, czy na dwa kursy nie trzeba jechać, czy to wejdzie.
Nie, patrz teraz, chodzi mi, żeby tak oddać. No, o, o.
Nie co weszło?
O. Dobra, ten hak jeszcze, daj mi.
Tak, dobry jest też. Tylko muszę trochę sobie pomalować go, bo tym. Bo nie jest taki trochę ten. O, dobrze leży. Tu jeszcze to na górę. O, akurat.
U, u, u!
Akurat by wyszło. Elegancko. Powinno pasować, powinno pasować. Jak coś nie będzie pasować, to mo mogę zwrócić tego. Pieniądze zwrócę i pan może przywieźć, to może potem sprzedać gdzieś. Może do komisu zawiozę.
Nie pan, tylko Mietek.
Akurat pan czy metek, to to, to nie przeszkadza. Ty, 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 ty.
Cholera jasna, nie mogę tego habeta zapakować.
A co to nie zaczepi naprzód tutaj?
O.
Od razu? Czy śrubek nie ma? A no śrubek chyba nie ma. Trzeba chyba tego yy, wiercić, mi się zdaje.
Ja sobie przygotuję, proszę pana, jakoś to zrobimy.
O.
Dobra.
Git. Klapa zamykaj pan, nie działa. O, wszystko pasuje, wszystko udało, udało, udało się wszystko.
Dobra, jadę, to... Heniek, tam do zobaczenia, kiedyś się my się spotkamy, nie?
O.
Cześć.
Weź.
No zobaczcie, widzowie, no... Jak widzicie, widzowie, części nie są w jakimś wybitnym stanie. Eee, no, ale jak wiecie, to po prostu jest już yy, wyciągnięte ze seryjnej czterdziestki. Eee, Heniek, że się słyszeli, Heniek właśnie tutaj, pszeniczka, e, powiedział, że czterdziestka pojechała na złom. No i te części pozostawię, bo to jednak wiecie, takie części, maska, y, kabinę, ktoś sobie może po prostu kupić, komuś brakuje, e, potrzebujący będzie. Ja właśnie taki byłem potrzebujący i właśnie kupiłem takie części. osiemset złotych zapłaciłem. Niedrogo, myślę, widzę, że to jest naprawdę dobra cena, jak za kabinę i za maskę. No kabina, powiem wam tak, jeżeli ona była wymalowana, yy, odremontowana, to za taką kabinę, widzowie, możesz nawet tysiąc pięćset sobie może nawet wojść za taką puszkę, nie? Bo to wiecie, widzowie, to jest jednak, widzowie, taka jedna z zabytkowych pusz, yy, kabin, nie? Bo wiecie, to jest po prostu taka kabina, jest taka starodawna, z S K R-u, taka pegierowska typowa, nie? Taka właśnie ta starsza z tych Ursusów. Także za kabinę naprawdę, widzowie, jest dużo wartościowa kabina, nie? A tu jak widzicie, właśnie Heniek mi spuścił bardzo dużo sceny, nie? Jestem zadowolony.
Mm, myślę, wy także będziecie zadowoleni e, jakością, wyglądem oczywiście tego ciągnika w kolejnym odcinku, e, bo wam go zaprezentuję. A po dzisiejszym materiale mogę wam jeszcze przypomnieć, żebyście stawili łapkę w górę. Eee, subika na kanale oczywiście także możecie strzelić, e, żeby po prostu było was więcej. A dzisiejszym po prostu materiale myślę, że byłoby to na tylko, już na tyle. E, dzięki za obejrzenie. No i w kolejnym odcinku ocenicie sami, jak to wygląda i napiszecie sami recenzję, wystawicie nam ocenkę e, i zobaczycie, jak ta czterdziestka będzie się wyglądała, sprawowała oczywiście wyglądowo właśnie z tymi oto częściami, które kupiliśmy dzisiaj od, od Henka pszeniczki, e, które właśnie są na dwukółce. Dobrze, trzymajcie się, dzięki jeszcze raz za obejrzenie, miłego dnia wam życzę i do kolejnego materiału już niebawem, także nara.